Nie mam pojęcia, czemu jestem taki blady. Jest luty, a w tym roku nie było żadnego odcinka. Dzisiaj będziemy robić churros, bo kto ogląda streamy, to wie, że ja bardzo lubię te pączki. Tylko to nie są nasze polskie pączki, tylko hiszpańskie pączki. Takie inne, takie wiecie, takie niepolskie. Potrzebujemy patel... nie patelni, to jest rondelek. Musimy ugotować ciasto. Cześć, siemanko, witajcie w mojej... Potrzebujemy jedną szklankę wody. sto gramów masła, ale żeby oddzielić to sto gramów masła, to ja potrzebuję wagi kuchennej. No szkur zapiął. Dobra, w innej szufladzie było po prostu. Nie chcę mi mleka. Czy sto gramów to będzie tyle? Może wezmę tylko nowe masło. Mam jakieś takie masło, ale ono jest e, strasznie twarde. <gasps> Tu jest podziałka nawet. Dobrze, kroimy masło. Czy może być dziewięćdziesiąt jeden gramów? Bo mamy tam masło, to musicie mi uwierzyć na słowo, że tam jest masło. Ile mam tej soli dodać? Dwie łyżki cukru. Dobra, to jedna i druga. Dobrze, i teraz to trzeba zagotować, żeby to się ugotowało, a potem trzeba dodać mąki do tego. W czasie, kiedy tam, tam się gotuje, to wam powiem, co u mnie. Jak mi dzień minął. Minął mi tak, że wstałem o godzinie czternastej. Ostatnio się zainteresowałem takim rzeczą jak dubbingiem i robię dubbing. I to tyle. W sensie jeszcze nie umiem, ale kiedyś może będę umiał. Co to jest? Ej, bo myszka zaczęła gadać. I to się gotuje, więc y, czas chyba dodać mąkę. W sensie jeszcze nie, jeszcze się nie gotuje. Musimy teraz być szybko, bo musimy dodać jedną szklankę mąki. No chyba was posrało. Mam tyle mąki dosłownie. Tyle. Podupcy mnie zaraz naprawdę. Tego jest... To nie jest nawet połowa szklanki. Nie wiem, co mam zrobić. Znalazłem takie coś, ale nie wiem, czy to jest mąka. Nie, to chyba jest mąka. Ale to jest jakieś białe, wy to nie widzicie tego, ale widzicie to? Ja nie, ja nie wiem, czy to jest mąka. Dobra, dodam to, najwyżej nie wiem, nie wyjdzie mi po prostu. Albo się zatruję. Kur... Coś się robi, słuchajcie. Wygląda to jak ziemniaki, ale coś się robi. Wygląda to tak i ogólnie chyba tak to ma wyglądać. Postawić garnek ognia, postawić na desce. Studzić przez trzydzieści minut. Czy wy jesteście poważni? Kobieto, ja nie mam tyle czasu. Dobra, niech to się studzi tutaj. Wiecie, co mnie ostatnio wkurzyło? Aplikowałem na jakąś ofertę na O L X-ie pracy, co nie? Tam trzeba było roznosić gazetki z Kauflanda. I tam w opisie było napisane od piętnastego roku życia do dnia. I ja mam już piętnaście skończone lat, tak? Nie wiem, może nie widać. S M S-a mi napisali, że poszukują osoby z autem.
Z autem. Jakby jak poszukujecie osoby z autem, to po co piszecie od piętnastego roku życia? Okej, więc minęło trochę czasu i potrzebujemy teraz y, wbić te jajka, bo musimy wbić tak, trzy jajka musimy wbić, słuchajcie. Strasznie tego nie lubię, dlatego że to później tak miesza i później takie, takie nasty jest strasznie. Ja cię dupę, dobra. Teraz są dwie opcje, żeby to zrobić. Albo na oleju i to jest chyba taka oryginalna opcja. To się tak się powinno chyba robić. Albo w piekarniku. I ja to zrobię w piekarniku, ponieważ na oleju nie potrafię tego zrobić. Mam tutaj takie urządzonko do wyciskania różnych rzeczy. Można to na przykład też wciągać. Mam tutaj taką blachę i ona jest trochę... W sensie... To nie jest brud. To jest takie pordzewiałe trochę, ale... Chyba się nada. Masełkiem to trzeba wysmarować, żeby się lepiej trzymało. Troszkę dużo tego masełka dałem, ale to dobrze. Że mamy tutaj takie... Jak się nazywa w ogóle? Szpryca. To jest, słuchajcie, szpryca. Możemy to nałożyć tutaj, nie wiem, nie mam pojęcia, jak ja to nałożę, bo to jest... No, nie wiem. Okej, jakoś to idzie. Czuję się, jakbym wkładał tam slime jakiegoś. Okej, nakładanie tego rękami to jest lepsza opcja. Okej, teraz to trzeba jakoś zakręcić. Tak? Nie wiem. O, chyba, o, chyba działa. I teraz to trzeba tak ten. No to, no to fajnie. To chyba nie tak ma działać. Dobra, będę to jakoś tak nakładał. O, o, widzicie, jakie piękne. Myślę, co wam powiedzieć w czasie, kiedy ja to będę nakładał. Ej, wy też graliście w takie gry na gry kropka p l? Typu Sarah's Cooking Class albo coś takiego? Takie gry o gotowaniu albo o pieczeniu jakichś ciast. Kochałem tę grę, ale te gry zostały zdjęte, bo Flash przestał działać. Albo była jeszcze taka gra z delfinem, co się te sztuczki z delfinem robiło, czy coś, czy coś takiego? Nie wiem, też była fajna. Podoba mi się ten chłop z trzeciej klasy, ale nie zagadam do niego, bo się boję ludzi. Uwaga, wkładam! Teraz musimy poczekać jakieś dwadzieścia minut. Dobrze, minęło troszkę minut i to się już zrobiło chyba. Uwaga, wyciągam. Boże, jakie to... Jakie to gorące. Prezentuje się to tak. Zaraz wezmę to, y, to wszystko na talerz i wezmę, nałożę tą drugą porcję. Możecie mi powiedzieć, co tam u was, jak wam życie mija. Czy ty możesz przestać wyłazić? Dobrze, włożę to i musimy rozpuścić masło oraz y, wymieszać cukier z cynamonem. To, to masło roztopię i jeszcze trzeba cukier i cynamon. Nie wiem, gdzie ma cynamon. Mam tu taki turecki cynamon. To jest jakiś no, normalny cynamon, tylko z Turcji jest. To na razie wystarczy i teraz cynamon.
Teraz to będziemy tak miziać w tym maśle i będziemy to obtaczać w tym cynamonie. Dobrze. Działa to? <gasps> Oj, żem troszkę za dużo cynamonu dał. Teraz muszę trochę tego cukru dać i tak o jakoś. Okej, ten cukier cynamonowy nie wyszedł tak, jak się spodziewałem, ale chyba dobre jest. To się w ogóle jeszcze je z tą czekoladą rozpuszczoną albo z jakąś nutellą czy coś takiego, ale nie mam takiego czegoś, więc... Ogólnie szczerze mówiąc, to jest to bardzo dobre. Tak to wygląda z środka i nie... Nie wyostrzy się, ale tak to wygląda z środka. Zapraszam na Twitcha. Następny filmik, nie wiem kiedy, ale kiedyś.